Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i w towarzystwie mojej przyjaciółki Moniki zapraszamy Was serdecznie na rating 10 zapachów, które dla niej wybrałam.
Witam ponownie.
Zapraszam. Słuchajcie, wybrałam z mojej kolekcji 240 zapachów dziesiątkę i to miało być totalnie inny film. Miała ratingować Monika moją dziesiątkę, którą widzieliście, no nie wiem, 2 miesiące temu. Moją dziesiątkę perfum, ale zaginęły mi jedne perfumy typu Angel Nova. Zajebiście, nie? No i wybrałam z dziesiątkę, które wydaje mi się, że Monika nie przewąchała za bardzo. I od 1 do 10 będzie przyznawała punkty, jak bardzo się podoba. Jedynka beznadziejne, dziesiątka turbo zajebiste. Lecimy z tym. Monika, to akurat jest zapach, który znajduje się w mojej dziesiątce. Jeżeli potrzebujesz gdzieś psiknąć, no to wiesz.
Fajne. Fajne, trochę słodkie.
Mhm.
Ja wiem, tak. Dziewiątka mocna?
O, mówiłam wszystkim, że orki ci się podobają.
Tak, taka mocna dziewiątka.
No to są...
Myślę, że nawet mogłabym je mieć. Tylko na zimę bardziej, bo lato są troszeczkę są za ciężkie.
No tak, tak, ja też latem za dobrze się w nich nie czuję. Tak, no. Dobra, mamy dziewiątkę. Nie wzięłam kartki, ale postaram się pamiętać. Tu nie wiem, czy jest. Jest. To jest, słuchajcie, Initio Side Effect. A tamto to było oczywiście FRANCK BOCLET ORCHID, bo zapomniałam powiedzieć.
Fajne, troszkę lżejsze niż tamte.
Mhm. To nawet bym powiedziała, że ja je latem noszę, bo one są letnie.
Można. Wydaje mi się, że można. No taki może nie upalny dzień, ale taki troszkę cieplejszy, spokojnie.
No. Mhm.
Też 9?
Dobra. Kurde, takie dobre perfuma jej wybrałam! To lecimy stąd. Tego Toma Forda chyba nie wąchasz.
Nie, nie wącham.
No i czuć tutaj w korku.
Taki nie mój.
To zaraz ci dam drugi w takim razie. <laughs> Bo to jest zapach brzoskwini. Nie lubisz brzoskwini?
W ogóle nie czuć brzoskwini.
Czuć.
Ja nie czuję. Nie czuję brzoskwini. Mam wrażenie.
Daj kawałek ręki. I tak wiesz, trochę pomyrdaj.
Oj, oj, teraz to dopiero nie.
No to zaraz się ułożę, bo to jest stricte brzoskwiniowy, tylko że bardzo taki pudrowy zapach.
To co?
Raczej nikt tam czegoś innego nie wyczuwa.
Nie ma tu brzoskwini.
Dobra, jesteś pierwsza, no.
No nie ma.
No ale co byś powiedziała?
Dwa? Nie, nie, w ogóle totalnie nie mój zapach.
No to Tom Ford Bitter Peach 2. Porażka, drugi koniec. To teraz to, bo mówiłam, że dam Ci drugi.
Jeszcze gorszy. <laughs> Widzę po minie, że gorszy.
Nie, moim zdaniem to jest mój...
Ale weź popryskaj. Albo na rękę.
Ale to, co czujesz, to czujesz.
Trochę czuję, ale mało.
No, ciekawe.
Skórzane takie.
Zamszowe, tak. Jest, czuję zamsz, jest moc.
Czuć mocno, zamsz czuć mocno, ale przebijają maliny?
A wszyscy twierdzą, że nie. Nie, właśnie brzoskwinia też.
To nie dla mnie maliny.
No to...
I to takie mocne maliny.
No po prostu takie masz te, no ja to czuję brzoskwinie z zamszem, ale on jest...
Ale zamsz mocno. Nie moja bajka, ale no, ładniejsze niż tamte. Takie 5-6 bym dała, połowa.
No. Wy to słyszycie, prawda? A wy wiecie, że ja kocham ten zapach. No właśnie, no to widzicie, ale wiecie.
Ale wiesz, że przeciwieństwa się przyciągają.
Właśnie.
O!
I tu od razu Wam powiem, że moim zdaniem to jest nie jej bajka, kompletnie i nie oceni tego pozytywnie.
Właśnie ładne.
<laughs> Nie ma jak to się znać. 20 lat i po prostu nie wiedzieć, co ktoś lubi, jak?
I sztos, co? Nawet mój mąż nie wie, co ja lubię, <laughs> więc wiesz.
No Jezu. Podobne ci dawałam, to powiedziałeś, że brzydkie.
Nie no, te są piękne.
No. To jest, słuchajcie, Goldfield and Banks i to jest Silky Woods, ale w wersji Elixir.
Śliczne. Dziewiątka taka mocna.
Dobra. Tu mamy dziewiątkę, tam mamy piątkę, tu mamy dwójkę. Teraz to.
Już się popłakałam z wrażeniem, przepraszam.
Tutaj muszę prysnąć, bo to jest...
Czekaj, tu nie było.
W korku ci dam, ale najpierw ci prysnę, bo co innego czuć na początku, co innego później.
Ogórki? Czuję? Ogórkowy taki zapach. No, pierwsze ogórki, a potem już nie wiem.
A nie czujesz, że te ogórki wybrzmiewają jak krew?
Nie.
Nie? Czyli to jest jednak sugestia. Celowo jej dałam ten zapach, dlatego że to jest Nosferatu. To jest zapach o wampirach. I ja jak poczytałam o tym zapachu i go psiknęłam, to ja dosłownie czułam tę krew. Ty czujesz ogórki, bo nie znałaś historii i nie miałaś tego, wiesz, podświadomości.
No, czuję ogórki. No. Podświadomości.
I ja właśnie chciałam sprawdzić, czy to u mnie była podświadomość, że ja tak jakby czuję te...
Nie.
Bo teraz
Nie, nie wiem, co czuję, a na pewno nie jest to krew.
zobacz, jaki on jest piękny, jak się ułoży.
No.
Prześliczny jest.
Śliczny, w ogóle inny niż tu.
Tak, to jest tylko początek, później jak się ułoży, to jest po prostu śliczny.
Ładny, naprawdę fajny.
No.
Tak, dziewiąteczka.
No, dobra. A dziesiąteczkę to ktoś zasłuży, czy nie?
Ja nie wiem, okaże się.
Dobra, mój ulubieniec letni i w ogóle nie tylko letni, Cherigan Lovers in Pink. To jest zabójca i morderca. Projekcję ma taką, że z kilometra je czuć te perfumy. <laughs> Jak ja widzę jej minę!
Nie, nie są brzydkie, tylko tak się zastanawiam, czy dla mnie. Chyba nie. Aczkolwiek no brzydkie nie są.
No.
Takie mocne 6, 5.
Ja pierdzielę.
Widzisz, ale z Tomem Fordem nie zgadłaś.
Dobrze, to jest teraz Nikolaj i to jest Pawlowa w wersji Intense. No tak, czuć w miarę. O, to jest.
Ładne. Bardzo. To może nawet ta dycha? Fajne.
<laughs> Pierwsza dziesiątka mamy!
<laughs>
I jeszcze dwa zapachy zostały. To jest nowość z tego roku, Prada Paradox, ale w wersji Radical Essence. I to jest, tu nie wiem, czy Ci się spodoba, bo to jest mocno drzewny zapach.
Bardzo ładne.
No, to jest dla mnie najlepsza wersja Prady Paradox.
Ja wiem, czy drzewne dla mnie trochę kwiaty przebijają.
Nie, weź. Drzewny, bardzo mocno, silnie drzewny jest.
Czerwone kwiaty czuję?
No. O, już ja czuję na kilometr.
A tutaj tak.
Na kilometr czuć je.
Tutaj tak, tutaj już...
Są tak projektujące i w ogóle tak mocarne.
Tak, tutaj już taki inny zapach, ale tutaj już czuję bardziej...
No, że czuję, że podstawa jest drzewna, silnie drzewna i tam są kwiaty, tam są też owoce.
Tak, drzewno. No. Może i właśnie jakieś takie czerwone owoce troszkę, czerwone kwiaty.
I to jest, no, ale wszystko jest na bazie silnie drzewnej. Projektuję na kilometr, nie trzeba w ogóle tam, no ile?
Ładnie. 9.
Jak tam mainstream? A czekaj, bo to była dziesiątka. Dobra. Ostatni zapach to jest Never Ending od The House of Wood. Prawie nie ma mainstreamu, kochana. Większość niszy przyniosłam? A tak. Tu chyba nie pachnie, więc... Boże, uwielbiam ten zapach. Jezu, jest tak cudowny. Pieprzny. Nie spodoba jej się. Ja już widzę to jedynkę da albo zero. Nie możesz zera.
Nie, nie jest taki wstrętny. Nie, ale nie mój po prostu.
Mhm.
Takie 5.
To nie jest źle. Tom Ford najgorszy. Dobra, oceńmy tak. Słuchajcie. Tom Ford najgorszy, jedynka, a teraz nie czuć nic już w korku, a na ręku?
Nie, dwójkę chyba dawałam.
Dwójkę dawałaś, no.
Nie wiem już, gdzie był Tom Ford.
O, tu był.
Nie czuć.
Dwójeczka. To też było na piątkę, nie? Tak.
Mhm.
Na piątkę są te trzy zapachy i ja się w ogóle oczywiście z tym nie zgadzam, bo uważam, że wszystkie trzy to są na dziesiątkę.
Ale my mamy zupełnie inny gust.
Kto mi podkradł Angel Nową, pytam się.
Nie wiem, nie ja, bo ja sobie kupiłam.
No właśnie! I nie tylko Shiseido Ginzę, kto mi podkradł?
Też sobie kupiłam.
No to nie mamy innego gustu. I dziewiąteczka, słuchajcie. Jestem w szoku, że Goldfield and Banks jej się spodobał. A dlaczego? Dlatego, że dawałam jej, słuchajcie, Amouage Guidance do powąchania. I Amouage i to jest na Kigali bardzo silnie. I tą bazę bardzo silnie czuć. I dziś zdziwiłam się, że ten Ci się spodobał, bo Guidance dosłownie wyczuwa się tę samą nutę, nie?
Ten jest piękny.
I myślałam, że już nie cierpisz Kigali.
Ale może, wiesz, ale może
Ten jest po prostu drzewny, a tamten nie.
No.
Tamten nie jest taką...
Nie, jest piękny, naprawdę jest bardzo ładny. Nawet nie wiem, czy nie zwiększyć punktacji.
To wiedziałam, Orchid. Naprawdę nie ma osoby, której się Orchid nie podoba. Side Effect też. To jest totalnie nieinwazyjny. Tu jestem w szoku, bo ta podstawowa wersja to jest właśnie taki... To jest trochę jak Valentino, wiesz? Ta podstawowa wersja, ten co Ci się podoba u koleżanki, Born in Roma, a to jest stricte drzewne.
No.
Ale ten to jest petarda, co?
Fajny. Taki, no, ta już późniejsza, wiesz, ta późniejsza wersja, jak już po jakimś czasie tego zapachu, tak, takie, no,
To był zakup w ciemno, na oczach ten. Tak, bo te pierwsze jest takie dziwowate, no ale to tak często bywa. No i na pierwszym miejscu Pawlowa. Ja Wam mówię o tym zapachu, mówię, że on jest przepiękny, ale czasami ciężko jest w to uwierzyć.
śliczny.
A to wcale nie jest taka Pawlowa, Pawlowa w tym korku, bo Pawlowa to jest deser, to jest ta...
Tak, i jest taki mocno słodki, a to nie jest takie aż przesłodzone.
Nie, wcale nie. Właśnie to jest troszkę taki myląca nazwa zapachu, bo wcale nie. On jest tak wyważony, ale jest tak... Jest cudowny po prostu. No i dobra. Dziękujemy Wam. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście i że swoje ratingowanie też zrobiliście podczas tego filmu. Buzieczki, kochani. Pa!